Dzień dobry w kolejnym vlogu, w kolejnym, którego zaczynam z samochodu, ale tak wyszło od rana, bo mamy już godziny bardzo popołudniowe, od rana po prostu cały czas takie obowiązki domowe były, a teraz przyjechaliśmy do klubu tenisowego, dlatego że chcę troszeczkę rozruszać Julianka, troszeczkę mu tutaj pokazać, porozmawiać z trenerami i zapisać go na zajęcia już, na treningi docelowo, żeby chodził tak jak Staś. Także przyjechaliśmy właśnie w tym celu. Przy okazji dowiemy się, jak Staś będzie miał treningi od przyszłego tygodnia. No więc musimy zrobić rozeznanie i zapraszam Was na tego vloga. Będzie on taki popołudniowy, a być może dwudniowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, w jakim stanie, jak zmęczeni wrócimy do domu. Także zobaczymy, ale zapraszam Was i życzcie nam powodzenia, żeby wszystko udało nam się tutaj dzisiaj ogarnąć, załatwić, dowiedzieć. Wróciliśmy, trzydzieści dwa stopnie, masakra po prostu jest. I wracając, weszliśmy do Biedronki. Papryka znów na kolejne leczo, które będę robić tam po weekendzie, dlatego że mam taką, słuchajcie, cukinię znów, więc no z ogródka, więc, więc taka to sprawa, więc szybki holik jeszcze. Pomidorki koktajlowe, zwykłych nie kupowaliśmy, bo mamy z działki. Chipsiki, precelki, e, croissanty, dwie takie bułeczki a la pizzę, e, dwie półbagietki, e, cztery takie kajzerki, jedna taka zwykła bułeczka, taka <clears throat> śniadaniowa czy jakaś tam, e, ciasteczka, e, szczypiorek, tak na szybciora pokazuję, bo oj, spadło mi coś, szczypiorek, dwa musy takie owocowe, herbatniczki, winogrono, wszystko leci. O. I jeszcze co my tu mamy? Dwie takie małe wody, bo na jutro potrzebuję. I jeszcze mamy mleko. Niestety nie było naszego mleka, wykupione. Dżemik brzoskwiniowy, bo chłopaki lubią.
I dwa jeszcze takie musy kubusia. I to tyle z naszych zakupów. Także chowam teraz. A, jeszcze kupiliśmy lody, takie duże opakowania, kilogramowe, ale już są w lodówce, bo po prostu no topi się, wszystko leje się, nie? Jest taki upał. Także ja chowam i robię kolację, bo jesteśmy mega głodni. Witajcie w kolejnym dniu. Ja tutaj z Ramonką Was witam. <laughs> Wczoraj się nie odzywałam, dlatego że jak przyjechaliśmy po południu z klubu tenisowego, to wiecie, kąpiele, kolacja, byliśmy zmęczeni mega upałem, bo trzydzieści dwa stopnie wczoraj mieliśmy, więc e, jak to wszystko już wieczornie tak ogarnęłam, to jak dzieci poszły spać, ja usiadłam do pracy, do kompa, e, bo mnie coś strasznie gniotło, że chcę coś zrobić. E, I zrobiłam, jeszcze nie całe, ale tak trzy czwarte, jestem mega zadowolona, ale siedziałam do nocy i słuchajcie, spałam dzisiaj cztery godziny, więc dzisiaj chyba dzień zombie będzie. No ale, ale jest satysfakcja, bo jest dużo zrobione. Za to dzisiaj drastyczna zmiana pogody, dziewiętnaście stopni, nie ma słońca, jest szaro, buro, ponuro, wieje wiatr, jest zimno po prostu, jest zimno, słuchajcie. A ja z Juliankiem właśnie jadę na zakupy. Jadę po te jego buty ortopedyczne do przedszkola na jesień. Mam nadzieję, że uda nam się kupić. Straszne kolejki są za tymi butami, dlatego wyjeżdżamy za chwilę. Jest godzina <laughs> siódma trzydzieści, my wyjeżdżamy o ósmej. I po prostu, żeby stanąć w kolejce i tak to, bo w zeszłym roku jak pojechałam kupić te buty, to chyba byłam siedemdziesiąta w kolejce, staliśmy półtorej godziny w kolejce, on już się niecierpliwił. Ja myślałam, że już nie wyrobię. Jedziemy trochę wcześniej, mam nadzieję, że dzisiaj będziemy gdzieś na początku bardziej tej kolejki, bo normalnie się załamię jeszcze po tych czterech godzinach snu. A, kicia mnie zaczepia. Także pokażę Wam zaraz przez okno, jaką mamy dzisiaj pogodę. No po prostu jest dzisiaj istna jesień, a wczoraj były trzydzieści dwa stopnie. Jeszcze mają wrócić upały, a i ten dzień ochłodzenia dobrze nam zrobi, bo już nas wymęczyło, ale, ale naprawdę taki szok, za duże po prostu są skoki temperatur. Także nie rozgaduję się, pokazuję Wam pogodę i jadę. Nie biorę tam kamery, bo tam będzie pełno ludzi, więc y, odezwę się jak wrócę i mam nadzieję, że kupimy jakieś buty, więc Wam pokażemy. No, a to jest nasza pogoda. Zobaczcie, jakie szare niebo jest. To ja tak i, i tak doświetlam lampą, więc wiecie, e, w szybie nawet się odbija, możecie widzieć, bo jakbym zgasiła lampę, to by jeszcze ciemniej było. E, natomiast no, no dzisiaj jest szaro, buro i ponuro, słuchajcie, także masakra. I tak wiatr wieje, że mam przeciąg w domu, jak mam okna otwarte i tak chodzę i zamykam co trochę któreś, ale znowu jak zamknę, to jest strasznie duszno, że nie mogę wytrzymać. I tak to sytuacja pogodowa wygląda.
Ok, moi drodzy, mamy wieczór. Wróciłam z Juliankiem, słuchajcie, z tych zakupów, z tych butów i jesteśmy przeszczęśliwi, bo kupiliśmy cztery pary butów, także Julian po prostu cały dzień nam pokazywał mm, i kazał oglądać te buty, tak się cieszy, ale słuchajcie, tak się zmęczyliśmy tymi zakupami, no kolejką, wiecie, tym wszystkim, że ja po południu musiałam sobie zrobić drzemkę, bo po prostu padłam, padłam i teraz się wykąpałam, bo jeszcze muszę usiąść do komputera, ale przychodzę do Was na chwilę, kicie pewnie słyszycie, bo miauczy. Przychodzę do Was na chwilę właśnie, żeby Wam pokazać te buty, bo on już za chwilę je do przedszkola weźmie jedne z nich i bym Wam nie mogła pokazać. Nie mamy jeszcze wkładek, zamówiłam wkładki, bo wkładek nie można było dzisiaj kupić, więc on pierwsze dwa dni w przedszkolu będzie bez wkładek, bo w tych butach można chodzić również bez wkładek, ale wiecie, no lepiej ta stópka się układa, jak te wkładki są i ja zawsze kupuję wkładki, ale nie mogłam wcześniej kupić wkładek, dlatego że musiałam wiedzieć najpierw, jaki rozmiar butów będziemy mieć, więc dzisiaj kupiliśmy buty, zamówiłam od razu wkładki, będą za jakieś dwa dni, także spokojnie po prostu je dokleję. Dobra, zaczynamy. Buty na teraz do przedszkola, do chodzenia po przedszkolu. Zawsze biorę sandałki, żeby mu się nóżka nie pociła. I teraz wzięliśmy po prostu o takie, to są buty Memo, nie wiem czy wspominałam, wszystkie skórzane marki Memo, buty takie profilaktyczne i ortopedyczne. I wzięliśmy takie, Juluś sobie wybrał. Zawsze bierzemy na trzy zapięcia, takie jeszcze wyższe, ale po prostu nie było w jego rozmiarze. I wzięliśmy na dwa. Pytałam pani, czy do nich też można wkładkę. Powiedziała, że tak, nie ma problemu, więc wzięliśmy na dwa. Nawet Julianowi się bardzo spodobały, także on się cieszy. To są jego ulubione, te mu się najbardziej podobają. Ze wszystkich się cieszy, ale te są numer jeden. Także takie buciczki. Tutaj będą jeszcze pomarańczowe wkładki, takie, mm, które profilują tak stópkę. Także to są buty numer jeden, słuchajcie. Zaraz Wam te pokażę, ale najpierw e, czekajcie, bo coś mi tu brakuje tych butów. E, dobra, idziemy nie po kolei. Buty numer dwa mm, to są buty jesienne, trzewiki, do których też będę właśnie miała wkładki, bo już zamówiłam. I to są skórzane takie trzewiki z wyższą kostką, usztywniane tutaj, bo tu chodzi w tych butach o to, żeby pięta była stabilna, nie chwiała się i kostka, i jeszcze wkładka wyprofilowana, żeby nie było płaskostopia i tak dalej, i tak dalej. Julian miał bardzo duże płaskostopie, obecnie już go praktycznie nie ma, bo chodzimy na regularne wizyty u ortopedy i te buty z tymi wkładkami bardzo pomagają.
bo jemu nóżki, w sensie kostki leciały do środka. Jak stał prosto, to kostki leciały do środka i, <clears throat> i właśnie było płaskostopie. Kostki już się ładnie naprostowały, jeszcze troszeczkę pochodzi w tych butach i będzie idealnie. I właśnie te wkładki, dzięki tym wkładkom nie ma już płaskostopia, także dlatego tak bardzo zależy nam na tych butach. To są buty na jesień. Słuchajcie, gdzieś mi jedne wyjął, ja zaraz przyniosę, ale Wam jeszcze <clears throat> jedne pokażę, bo kupiliśmy od razu buty zimowe nawet, dlatego że w zeszłym roku też tak kupowaliśmy o tej porze zimówki, po prostu ciut większe, ze względu na to, że później jest je ciężko kupić, <clears throat> a przynajmniej ciężko jest je kupić już na pewno w dobrej cenie. Także e, kupiliśmy takie zimówki, bo normalnie w e, normalnej cenie, że tak powiem, one kosztują około pięćset złotych, a niektóre modele ponad pięćset, e, a my kupiliśmy tutaj znacznie taniej, także, mm, także takie zimóweczki, one są całe tym misiem, w, w, wiecie, obszyte w środku, podeszwa, w sensie spód tak samo, mają bardzo grube podeszwy, fajne, więc o to chodzi, żeby właśnie ta podeszwa była gruba, bo jak jest cienka podeszwa, to niestety jest w nogi zimno. Także takie buciczki właśnie oto, zimóweczki również Memo. I na chwilkę się rozłączę i pójdę poszukać, bo gdzieś mi wyjął czwartą parę, więc zaraz ją przyniosę. No dobra, jestem z czwartą parą. Proszę bardzo, jeszcze Wam pokażę opakowanie. Także, yy, ale mnie swędzi nos. I, i czwarta para to również są sandałki. Yy, takie na trzy zapięcia i one są po prostu większe, dlatego że yy, jak z tych wyrośnie, w sensie o, z tych, to od razu wzięliśmy, bo po prostu się tak opłacało kupić, więc dlatego wzięliśmy dwie pary sandałek i wzięliśmy od razu większe, żeby po prostu były na później, na wiosnę, do przedszkola czy na lato, zobaczymy jak to tam będzie, ale no po prostu większe. I do nich będą później zamawiane wkładki. Na razie zamówiłam tylko dwie pary wkładek do tych obecnych sandałek i do buciczków jesiennych, a później sobie domówię do tych, także zobaczymy jak to będzie, ale te są takie w kolorze mm, szarym i właśnie tutaj mają takie logo Memo i one są na trzy zapięcia, są wyższe, więc jeszcze bardziej ta kostka jest stabilna. Także to by było na tyle z naszych, słuchajcie, zakupów. Jesteśmy mega szczęśliwi, że udało nam się kupić tak świetne buty <laughs> dzisiaj i mm, takie, na których nam po prostu zależało.
No dobrze, e, słuchajcie, ja już jestem tak sfatygowana po tym dzisiejszym dniu, że to jest masakra. Idę zrobić sobie e, herbatę z cytrynką i będę już kończyła tego vloga. E, widzimy się w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że Wam się podobały nasze dzisiejsze zakupy obuwnicze. W ogóle powiem Wam, że był dużo mniejszy wybór, bo jak rok temu byłam na takich właśnie zakupach obuwniczych z Juliankiem, takich do przedszkola, właśnie te sandałki i to wszystko, to był znacznie większy wybór. Dużo więcej było butów, dużo więcej modeli, dużo więcej ym, rozmiarów dostępnych. Dzisiaj było mniej i było dużo więcej dla dziewczynek. Dla chłopców był bardzo mały wybór, także no niestety, ale udało nam się coś dobrać, także szybko udało nam się tam jakoś ogarnąć te rozmiary i wyszliśmy zadowoleni z butami, także to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki. Pa, pa!